Skierska wyznała prawdę o swojej relacji z Karolakiem. Balansujemy na granicy. Czyżby podczas treningów do Tańca z Gwiazdami między niektórymi z par dochodziło do zgrzytów? W najnowszym wywiadzie z mediami Izabela Skierska wyjawiła, jak trenuje się z Tomaszem Karolakiem. Postanowiła bez ogródek opowiedzieć o ich umowie oraz zasadach panujących na sali. Nie tego się spodziewano. Izabela Skierska udzieliła wywiadu. Wyznała prawdę o Tomaszu Karolaku. Izabela Skierska chętnie udzieliła wywiadu, podczas którego poruszyła kilka nurtujących internautów i widzów Tańca z Gwiazdami kwestii. Zaczęła jednak od enigmatycznie wypowiedzianego słowa pomidor. Była to odpowiedź na pytanie o to, czy Tomasz Karolak słucha się instrukcji i wykonuje polecenia podczas ćwiczeń. Taki jest Tomasz Karolak. Izabela Skierska ma z nim umowę. Po chwili dodała, że duet musiał wprowadzić coś w rodzaju umowy. Mamy takie umowy, że są treningi, pojedyncze, ale są, że Tomasz się nie odzywa, tylko słucha. To są najpiękniejsze treningi, najbardziej produktywne, ale wtedy rzeczywiście mniej się śmiejemy. Nie zrezygnowałabym z tych śmiesznych treningów, ale zdecydowanie to jest wyzwanie. Ja uważam się za osobę cierpliwą, natomiast tutaj, my balansujemy na granicy, jeszcze jej nie przekroczyliśmy, więc trzymajcie kciuki, podsumowała temat na łamach Party. Warto podkreślić, że ostatni taniec aktora, do którego zaprosił swoją córkę, wzbudził wielkie emocje. Pociecha chętnie i otwarcie skomentowała swój angaż do programu. Dla mnie to jest świetna zabawa, bo to wszystko jest takim bardziej spektaklem. To jest po prostu teatr i to jest po to, żeby się ludzie mogli pośmiać. I ja też się śmieję, lubię bardzo to oglądać, wyznała Party. Izabela Skierska o współpracy z córką Tomasza Karolaka. Izabela Skierska bardzo dobrze bawiła się, pracując przy odcinku, do którego uczestnicy zaprosili rodzinę. Zwróciła uwagę zwłaszcza na jedno. Ale w ogóle obserwowanie relacji Tomka z córką to jest tak piękne, bo oni mają tak cudowną relację i ja w ogóle codziennie miałam takie wrażenie, że ja zazdroszczę tego, co oni mają między sobą, bo to jest taki luz, dystans, mówiła w tej samej rozmowie. Fajnie, że Tomek też właśnie ten dystans do siebie i do świata pokazuje dzieciom i to widać, że właśnie bardzo buduje ich to, naprawdę, wyjawiła.